Cześć, witajcie na kanale Leniwiec Kulturowy. A oto nowy odcinek. O kur... Nowy odcinek zaczął się od razu z grubej rury. Chłop przyszedł i mi tutaj Kevina powalił. Kurde. Kurde. Czy ja zgubiłem dzidę? Nie po mojej myśli, nie po mojej myśli idzie. Tak, no co? You mad bitch. Ło ty kurna kiepie. Dostał dzidę na mordę. Dobra, nie podobasz mi się. Kurna no, garda. Fucking bitch. Zdychaj. Kevin, Kevin, Kelvin, znaczy. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Przyjacielu. Tu jesteś. Żyjesz? Żyjesz? Myślałem, że cię straciłem. Uważaj. Nie, nie straciłem cię. Czad. Careful. Ale mi wpierdziel zrobił. Frajerskie nasienie, patrz. Kurde, ale strzał idzie na to. Jeszcze musiałbym oczywiście trafiać, żeby to miało sens, ale dobra. Dobra, nie skupiajmy się na negatywach. Jest nieźle, po prostu odczuwam pragnienie, więc muszę się napić. Kelvin! Nie uciekaj za daleko. Chcę sobie zjeść. Ach, szkoda, że nie mogę zjeść na ich oczach. Burned. Obawiam się, że mi to zaszkodzi, no ale spróbuję. Właśnie. Dobrze. Zaraz się napoję. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Już idziemy pić. Kurczę, no przydałby się nam jakiś baniak. Typowo. Jakiś bidon, cokolwiek.
O, jaka pyszna woda. Chciałbym to wyrzucić. No to wyrzuciłem. No to wyrzuciłem. Niewiele tego zdrowia przywraca to mięso. Ale cóż, nie będę narzekał. Tak, nie, dzisiaj lecimy sobie ze zwiedzaniem kolejnych miejscówek, tak myślę, bo tam było to, tam było to. Tam jeszcze chyba nie, no tam szedłem. Ale... O, pójdę sobie teraz do tej zielonej kropki, zobaczę, co tam jest. Bo jakby nie było, musimy się skupić na przetrwaniu. O kurna, ale ich tu leci. Nie wiem, czy nie użyję sobie teraz stungana. Ile mam? Może jak będę gonił... Uuu, żółwik. Mięso mi się przyda. Przepraszam. Chodź, Kelvin, na chwilę. Chcę coś testować. Czy ty możesz na przykład... O, wiewiórka na przykład. Czy możesz dobądź mienie, bale, strzały, jagody, ryby? Ryby i... Puść tutaj. Okej. O, możesz. Dobra, dobra, działaj. Ja cię osłaniam. Jesteś osrany w tym momencie. What the fuck? Aha, czyli on się bał jej. Ja myślałem, że on ryb nie umie łowić jednak.
No. Masz te rybki, czy nie? What the fuck? No, daj mi odzyskać strzałę, proszę. Strzałę mi daj, dzięki. Dobra, mięska mamy chyba na tyle, że sobie mogę pozwolić na zjedzenie jeszcze jednego kawałka. Kurczę, boli mnie to, że tyle straciliśmy tego. What the fuck, tyle liści. Że straciłem tyle, cholercia. Niepotrzebnie. Co ty masz? Uuu, ryba. A co są? To się... No, ale zbieraj jeszcze. Zdobądź ryby i... Upuść tutaj. Bo ja tu ryb nie widzę. A wędki raczej chyba zrobić nie mogę. Okej. Zbieraj, zbieraj, zbieraj. Rybki mi będą potrzebne. Nawet sobie zrobię ognicho. No. O nie! Ciało mi się zdespawnowało. O lipka. Miałem nadzieję, że je usmażę. No trudno. O nie, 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 nie. Ręki już bardziej smażyć nie musimy. Kurcze. Przecież, że nie chciałem zjeść. Dobra, cooked ryba. Jest cooked ryba, jest cooked ryba. Cooked ryba.
Poszł won. Pójdziesz stąd. Pójdziesz stąd. What? What? Zaraz cię rzucimy tu. Dobrze. Chyba nie mogę więcej rybek. Czy ta ryba jeszcze się wiła? Niemożliwe. Niemożliwe. Pyk. Okej, coś tam działa. Ale dobrze, cool, bo nam Kevin pozbierał trochę rybek. A to nam jakby nie było bardzo pomoże. No, co tu tych kamyczków tak nie mogę zbierać? What? Spaliło go całkowicie, że szkielet został, ale świetne. No nieźle. Kości. A no tak, bo trochę nam ten pancerz zjadł. Czad. Dobra, chodź, Kevin. Ej, koleżko. Widziałeś go? Widziałeś? Masz podążać? No to chodź, idziemy. Idziemy, kontynuujemy naszą rozgrywkę. Ależ ja morduję tych zwierząt. Ale to wszystko dlatego, że potrzebuję mięska. Co ten chłop zrobił? Zbił mi dzidę ręką? Dobra, headshot. Nice. No, wydupcaj, chamie. Otóż to.
Boom, headshot. Czy ty się, chory człowieku, posiliłeś swoim bratem, żeby mieć więcej siły podczas walki? Ty chora łajzo. Wstawaj, mordo. Nie daj się im z gredą. Handgun. Jestem ciekaw, jak zadziała. No cóż, nie dowiem się. Aloes. Niam, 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 niam. Może jest więcej tu aloesu? Przyda mi się do zbudowania mieszanki leczniczej. To by nie było, trochę jej potrzeba. Bo mamy bardzo mało leków. Ciągle dziady nachodzą i atakują i wyprowadzają cios z lewej, z prawej, z góry, z dołu. Kucają, turlają się, skaczą spod jakichś liści. Okej. Okie. No właśnie. Rotten. Bye. Bye. Cooked. Dobra, czy nam da coś teraz kawałek steku życia? Nie? Średnio. No trudno. Wiem, że ostryga nam ciutkę dosłownie podniesie. Szkoda, że jagody tak nie działają. Bardzo, bardzo słabe. Nie wiem, chyba taka ostateczność na zasadzie. Jak już się chce nam bardzo jeść i nie możemy wytrzymać z głodu. Parę jagódek i możemy przetrwać jeszcze chwilkę. Ale nic ponadto. Okej, tu jest ciekawa polana. Widzę, że dużo jagódek mamy. Okej, tu jest wioska kanibali. Nie wiem, czy chcemy z nimi zaczynać, więc po prostu przebiegnę. Takim namieszałem w tamtej wiosce. Mam nadzieję, że nie są jakoś spokrewnieni. To nie będzie jakiś Tomcio kanibal szedł w odwiedziny do swojej matulki i znajdzie ją z dzidą w głowie. Znaczy, no nie znajdzie, bo dzidę wyciągnąłem, ale ślad po dzidzie został.
Odpocznijmy trochę. Ciągle biegam i biegam. Woda. Płomień. Czad. To jest jakaś jaskinia. A, no tak, to jest to miejsce, gdzie byliśmy tu ostatnio. Ale tu nic ciekawego w sumie nie ma. Dobrze. Tam. Tak, no tu... Nie, bo tu łopaty nam potrzeba, no tak, a my łopaty nie mamy, więc... No cóż. Idziemy dalej. Tu jest kolejna jakaś jaskinia, którą mam ochotę zwiedzić i zobaczyć, co w niej jest. Znaczy, nie muchomor, tylko tu był muchomor. O, to jest to skrzyp, to skrzyp. Skrzypu, skrzypu, squeaky, squeaky, squeaky. Ach, ale ładny widok. It's beautiful. It's beautiful here. Yes. Yes, it is. But not for the squirrel. No. Zostaniesz wykorzystana w dobrej sprawie. Nic się nie bój. Oh, damn. Co my tu mamy? Baterie, okej. Żywica i znowu baterie. Kurczę, jakiś kościotrup. Amunicja typu slug? Cóż to oznacza? Ja chcę ten hełm. On mi bardzo by pomógł. Ale widzę, że nie pisane mi jest. No właśnie, tu by się nam przydał postawić po prostu ten lokalizator GPS. Chcę tu wracać, gdy potrzebujemy jakiejś tam baterii czy amunicji. Widzimy, że tu się znajduje. Tylko że nie ma, kurczę, szybkiej podróży. Tak to ciągle trzeba biegać, ciągle trzeba latać po prostu po tej mapie. A jest naprawdę, naprawdę duża. Czarna wiewiórka.
Kanibal się obsrał. Widzi, no jakiś debil biegnie z maczugą i goni wiewiórkę. Jaka pyszna woda. Jaka świeża. Pod wodospadem jest ciszej. Kelvin. Kelvin, ty tu uważaj, bo te kmioty chcą nas jak najbardziej wykorzystać do swoich niecnych, niecnych uczt. Mianowicie chcą nas po prostu zeżreć razem z naszymi wnętrznościami, więc jeśli jadłeś jakieś pyszne jagódki, to dla nich stanowisz tylko i wyłącznie jakby taki bonusik soczysty. Bo nie dość, że zjedzą ciebie, to jeszcze będą mieli trochę taki wege posiłek w postaci owoców. Owoców lasu. Nie będą musieli ich zbierać. Co prawda będą trochę przetrawione, ale bro, oni jedzą ludzi. Myślisz, że lekko przetrawione jagody, czymkolwiek, nie wiem, odstraszą ich od konsumpcji? Nie, nie. Nawet bym powiedział, że zachęcą, bo to są chore typy, to są chorzy. Właśnie, czy to są ludzie, czy w ogóle można nazwać ich ludźmi? Ciężko, ciężko, ciężko. Raczej bym nazwał starymi torbami. Starymi torbami. I myślę, że to jest poprawne określenie. To jest poprawne określenie, nie. Stare torby. Ale bądź co bądź, no nie wstydzą się swojego ciała. Latają wszyscy na golasa praktycznie. W zgodzie z naturą, nie? Jesteśmy już blisko. To my... What the fuck is this? What? Fly. To poleciała. Ale tak, od czego się spodziewać? To jest tylko lina. Nie jakaś żyłka. I need you. I need your meat. Dawaj, padaj. Dziękuję. Przepraszam, Bambi. Ale potrzebuję twojego mięska i twojej skórki.
Okej, a teraz wrócę sobie tutaj, bo po drodze, jak biegłem, to mijałem dużo jakichś... No właśnie, co to jest? Zatrułem się? Zatrułem się. No dobrze. Wiciokrzew, a no to dobra, dzień dobry. No i pan Paweł. Wracamy do wiciokrzewu z pierwszej części, nie? A wiciokrzewem mogliśmy zatruwać sobie nasze strzały. Myślisz, że ja cię nie widzę, chamie? What ty? What ty, kiepie? Gnoju ty. Dobrze, ja ci odpłacę. Zjedzmy te ryby, bo przecież zaraz nam się znowu popsują. Ej. Nie ma nic bardziej dziwnego niż chłop, który w środku walki nagle postanawia sobie zjeść rybkę. Kanibal, który ze mną walczył, jakby stoi tam i czeka i się zastanawia, cóż ten chłop robi? Co ten chłop tak klęczy? Co on tam grzebie? Co on tam wcina tą rybę? Ja tu z nim chcę się bić, ja tu... Kręgosłup dostał. Kurna no. Dawaj, mordo. Kurczę, no nic go to nie spowalnia, serio. Chłop dostał dwie strzały na pysk. Co za frajer. Kurczę, ja bym chętnie wszedł do jaskini i po prostu miał w pompie to, co oni robią.
A jaskinia będzie tu. Nie, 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 ja was mam gdzieś. Proszę, lina. Kurna, chłopów. Proca. Tak. Dobrze, cool. Proca się przyda. A ptaszki czy mniejsze jakieś igraszki? Wjeżdżamy. Na pełnej. Okej. To się nam nie przyda. Latarka i baterie, dobra. Nie, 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 ale nie będziemy nic wymieniać, jest okej. Na pewno co chcę zrobić, to wzięcie patyczka, zrobienie ognia. Roten, no niestety. 3, 4, 5, 6. Okej. Niech się nam pieką mięska, a rękę będziemy musieli odrzucić. Tak. Cook, cook, cook. Please cook pasta. Please cook pasta. This is pasta. Nie mam pojęcia, co przed nami. No i teraz tak. Zjem to. Ile mi odnowi życia? No trochę odnowiło, ale bez szału. Dobra, zjedzmy jeszcze jedno. I to powinno nam dopełnić. Teraz chcę tarpę. Mało tu miejsca. Great.
Zapiszemy. Tak jest. Dobra. I tu bym zakończył. W kolejnym odcinku zobaczymy, co jest dalej w tej jaskini. I przede wszystkim mam nadzieję, że poznamy paru interesujących nowych postaci bądź mutantów. Jestem gotowy. Mam taką nadzieję. Nie mam co prawda za dużo armora, ale mam nadzieję, że będzie tutaj na tyle dużo mutantów, że będę mógł sobie z nich skór oporządzić pełny pancerz. Mam pistolety, mam mołotowy, mam stungana, mam maczugę i mam duże pokłady pewności siebie. Wystarczy. W każdym razie dziękuję bardzo za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki za uwagę i cześć. Do następnego odcinka z serii Sons of the Forest na kanale Leniwiec Kulturowy. Pa!